Grzegorz Stępień, Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Dzień dobry. Moim gościem dzisiaj jest Aurelia Stępień, kierownik Wydziału Oświaty Starostwa Powiatowego w Kędzierzynie-Koźlu, pod które podlegają szkoły średnie znajdujące się w naszym mieście. Dzień dobry, pani kierownik.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani kierownik, gdyby nie koronawirus, gdyby nie cała ta sytuacja pandemiczna, w tej chwili szkoły prowadziłyby już zaawansowaną kampanię promocyjną skierowaną do uczniów szkół podstawowych, aby w jak największej liczbie przyciągnąć ich w swoje mury. Trwa pandemia, tej kampanii aż tak bardzo nie widać, no ale przecież rekrutacja trwa.
Tak, proszę państwa, poprzednie lata, już nie mówię o roku dwa tysiące dwudziestym, ale dwa tysiące dziewiętnasty i wcześniejszy okres marca, kwietnia to były bardzo skomasowane działania dotyczące między innymi promocji szkół ponadpodstawowych i też pokazywania kierunków kształcenia ogólnokształcącego czy też zawodowego. To były kwiecień, to były targi edukacji, to były spotkania z uczniami w szkołach. Natomiast dzień dzisiejszy to trochę inna sytuacja, to czas.
Chemiczna głowa, te wszystkie konkursy, tak? Gdy szkoły średnie próbowały przyciągnąć w swoje mury już uczniów, yy, konferencja naukowa w szkole w Azotach, no tego wszystkiego w tym roku być nie może.
Tak. Nie mamy ani seminarium technicznego w Azotach, nie mamy konkursu fryzjerskiego w Zespole Szkół numer jeden. Mieliśmy wczoraj i dzisiaj trwa online konkurs Chemiczna Głowa w Zespole Szkół numer trzy, ponieważ te wszystkie działania, które miały kiedyś bezpośredni kontakt, zostały przeniesione na drogę elektroniczną. Ja dzisiaj do Państwa przyszłam między innymi spotkać się po to, żeby promować w dobie pandemicznej nasz nowy poradnik edukacyjny dla uczniów i rodziców Mądrze wspierać i wybierać. On dwa tygodnie temu został pokazany na stronach Starostwa Powiatowego w Kędzierzynie-Koźlu, a także rozesłany do wszystkich szkół podstawowych. On ma jakby zastąpić i przybliżyć też odrobinę wszystko to, co będzie się działo w rekrutacji na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi.
Mhm, ten poradnik można pobrać sobie ze strony właśnie Starostwa Powiatowego, ma formę elektroniczną, jest ogólnodostępny zarówno dla uczniów, którzy się zastanawiają, którą szkołę wybrać, no i dla rodziców, którzy to przecież też stanowią pieczę w dalszym ciągu nad absolwentami podstawówek i pewnie w jakiś sposób ich ukierunkowują.
Proszę Państwa, w rzeczywistości jest to wersja elektroniczna składająca się jakby z trzech części. Pierwsza część to jest taka mini ściąga, która w, krótki, w krótkim podsumowaniu pokazuje, co będziemy robić i jak będziemy się rekrutować i gdzie będziemy się rekrutować i od kiedy będziemy się rekrutować. Natomiast część poradnika pierwsza i druga to już jest taka dogłębna analiza tego wszystkiego, co promują nasze szkoły w ramach rekrutacji. I muszę Państwu powiedzieć, że na dzień dzisiejszy odbieramy już bardzo wiele, my jako Wydział Oświaty, ale również dyrektorzy, wiele telefonów od rodziców uczniów, tak, którzy dopytują, jakie to warunki rekrutacyjne będą sprzyjały naborowi do liceum ogólnokształcącego czy też do szkół technicznych i branżowych, a uczniowie bardziej korzystają z doradztwa zawodowego, które jest prowadzone w szkołach podstawowych, a u nas doradztwem zawodowym na skalę powiatu zajmuje się Katarzyna Paprotna, która jest umiejscowiona w Centrum Kształcenia Zawodowego i ona sprawuje pieczę i też jest autorem poradnika dla uczniów i rodziców.
Mhm. Pani dyrektor, te najważniejsze terminy, najbliższe dla uczniów właśnie podstawówek, którzy rekrutują do naszych szkół średnich, to jakie?
Proszę Państwa, zaczynamy elektroniczną rekrutację siedemnastego maja, kiedy to uczniowie będą mogli się zalogować do wybranych co najmniej trzech szkół spośród sześciu ponadpodstawowych, które znajdują się w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim. Będą mogły, mogli zapoznać się z regulaminem i ta rekrutacja będzie trwała do dwudziestego pierwszego czerwca, czyli do zakończenia roku szkolnego, poprzez elektroniczne potwierdzenie woli. Natomiast następny okres od dwudziestego drugiego czerwca do dwudziestego drugiego lipca to będzie czas, kiedy uczniowie będą składali dokumenty. Pierwsze informacje o zrekrutowanych albo niezrekrutowanych do poszczególnych szkół zostaną pokazane właśnie dwudziestego drugiego lipca i to będzie ten czas, kiedy będzie trzeba podjąć ostateczną decyzję i zadecydować, która szkoła albo który kierunek kształcenia się wybiera. Ostateczne listy zostaną drugiego sierpnia pokazane na stronach internetowych szkół i też na, oczywiście na, bezpośrednio w szkołach.
To proszę pani dyrektor nam tak w pigułce spróbować opowiedzieć o tym, co oferują nasze szkoły uczniom, którzy właśnie zastanawiają się nad wyborem dalszej drogi kształcenia, bo tutaj paleta ta edukacyjna jest chyba bardzo szeroka.
Proszę Państwa, rzeczywiście mamy bardzo szeroką ofertę edukacyjną. Zacznę jakby od kształcenia ogólnego. Dwa licea ogólnokształcące, które będzie, które wystawiło do naboru osiem klas. Przypuszczamy, że około trzydzieści procent uczniów będzie rekrutowało się do liceów ogólnokształcących. Pokazujemy zarówno w pierwszym liceum ogólnokształcącym, jak i w drugim profile matematyczno-fizyczne, biologiczno-chemiczne, językowe, ale także humanistyczny, już charakterystyczny dla pierwszego L O i prawny charakterystyczny dla drugiego liceum ogólnokształcącego, czyli osiem oddziałów. Jeśli chodzi o kształcenie zawodowe, to piętnaście dużych branż zawodowych i około trzydziestu różnych zawodów. Na, my promujemy jakby przede wszystkim zawody techniczne, te, które są najbardziej poszukiwane przez pracodawców, ale mamy oprócz technicznych mamy również branże nieco lżejsze. I muszę Państwu powiedzieć, że świetne nabory zostają wykonane już od lat do technika informatyka, tak? O, ten zawód cieszy się jakby ciągle ogromną popularnością, ale mamy również duże zapotrzebowanie na technika mechatronika, na technika elektryka, na technika automatyka, programistę. Również z takiej branży spedycyjno-logistycznej, tak? Widzimy od co najmniej trzech lat kierunek kształcenia, które chętnie wybierają nasi młodzi ludzie. Mamy spedycję z innowacją mundurową w zespole szkół numer trzy, mamy też logistyka w zespole szkół numer jeden. Troszkę gorszym naborem cieszą się ostatnio zawody budowlane, do których Państwa bardzo gorąco młodych ludzi jakby namawiam, ponieważ one ciągle są przyszłością rozwoju naszej infrastruktury, naszego, naszego miasta, czy też naszego kraju, ale mamy również branżę i gastronomiczną, i branżę turystyczną, i branżę hotelarską, i branżę, która jest ostatnio bardzo mocno popularna, dotyczy między innymi infrastruktury drogowej, czy ten infrastruktury dotyczącej transportu wodnego czy kolejowego.
A no właśnie, klasa kolejowa to jest nowy kierunek otwarty w zeszłym roku. Mhm. Można powiedzieć, że powrót do kształcenia kolejowego w Kędzierzynie-Koźlu, bo taka szkoła dawno temu, przed laty u nas funkcjonowała. Czy młodzi ludzie chcą być kolejarzami dzisiaj? Czy był dobry nabór do tej klasy?
Proszę Państwa, w ubiegłym roku udało nam się utworzyć połowę klasy transportu kolejowego. Myślę, że w tym roku ta sytuacja się odrobinę polepszy. Te osoby, które zostały zrekrutowane, to przede wszystkim jakby tradycje rodzinne wynikające z tego, że ojciec albo dziadek były kole-, byli kolejarzami i bardzo mocno właśnie wspominają funkcjonowanie szkoły kolejowej w Kędzierzynie-Koźlu. Zostały podpisane bardzo takie promocyjne porozumienia z P K P P L K, które nas mocno tutaj wspiera w rozwoju tego kierunku i mamy nadzieję, że popularność z roku na rok technika transportu kolejowego będzie rosła.
Mhm. Ta współpraca z firmami, o której Pani wspomniała, jest chyba bardzo ważna i ona jest szeroko prowadzona przez nasze szkoły prowadzące właśnie te kierunki branżowe. Uczniowie poza tym, że zdobywają praktykę na salach lekcyjnych, również mogą zobaczyć, jak wygląda wykonywanie tego zawodu w praktyce w firmach, które działają na naszym terenie.
Proszę Państwa, kształcenie zawodowe jest podzielone jakby na, na dwie części. Na to pierwsze dotyczy między innymi bezpośredniej, bez, bezpośredniej możliwości odbywania praktyk u pracodawcy i tych pracodawców i porozumień zawartych pomiędzy szkołą zawodową a pracodawcami mamy wiele i to wszystkie prężne właściwie firmy w Kędzierzynie-Koźlu z nami współpracują, po, rozpoczynając od grupy Azoty, poprzez Petrochemię Blachownia, poprzez firmy, które są specyficzne dla naszego zawodu, więc tych porozumień mamy bardzo dużo i przede wszystkim skłaniamy się w kształceniu i też otwieramy kolejne kierunki techniczne tylko dlatego, że pracodawcy wnoszą jakby zapotrzebowanie na funkcjonowanie i zapotrzebowanie na przyszłą pracę dla tych młodych ludzi.
Mhm, to potem chyba jest prosta ścieżka do tego, żeby właśnie otrzymać szybko satysfakcjonującą pracę w zawodzie dla takiego człowieka, który jest absolwentem szkoły średniej.
Proszę Państwa, no powiem pa- Państwu tak, że jeśli chodzi o zawód automatyk, programista, mechatronik, elektryk, tak, to są te zawody, które, w których kształcimy, gdzie uczniowie już na trzecim roku kształcenia mają możliwość odbywania praktyk i z miejsca są, mają jakby obiecane stanowiska pracy ze względu na to, że jest tak duże zapotrzebowanie. Niejednokrotnie firmy, żeby jakby zmobilizować uczniów też do, do podjęcia dalszej pracy w firmie, z którą jest podpisane porozumienie, organizują konkursy. I te konkursy teraz w dobie nauczania zdalnego również trwają. One mają po, po pierwsze jakby pokazać umiejętności uczniów, a drugie też zachęcić poprzez wysokie nagrody, które otrzymują na rozwój swoich, swojego potencjału dotyczącego danego zawodu. Także muszę Państwu powiedzieć, że no ta współpraca jest ścisła i mimo tego zagrożenia pracą zdalną bardzo mocno aktywizuje się.
Mhm. Pani dyrektor, ile miejsc przygotowały nasze szkoły średnie, a ilu szacujecie, że będzie absolwentów szkół podstawowych na terenie Kędzierzyna-Koźla, którzy właśnie będą podążać dalej tą ścieżką prowadzącą do tych szkół?
Proszę Państwa, oferta została przygotowana na około dziewięciuset absolwentów szkół podstawowych, na trzydzieści dwa oddziały, natomiast nasze dane demograficzne wskazują, że w powiecie kędzierzyńsko-kozielskim mamy siedmiuset pięćdziesięciu pięciu absolwentów uczniów klas ósmych.
Czyli więcej, znacznie miejsc niż możliwych uczniów z naszego terenu oczywiście.
Tak, tak. Tak, na dzień dzisiejszy zakładamy, że utworzymy dwadzieścia siedem oddziałów, tak? To będą klasy około dwudziestoośmioosobowe. Natomiast no, zawsze naszym potencjałem są uczniowie z powiatów y, y, sąsiednich, tak, ościennych.
Ościennych. Właśnie o to miałem dopytać, bo w naszych szkołach uczą się przecież nie tylko uczniowie miejscowi, ale też dojeżdżający i to nawet z innych województw.
Tak, proszę Państwa, nawet w, domie, w, w dobie kształcenia zdalnego, tak, mamy uczniów, którzy do nas przyjeżdżają zarówno z Polski, Zachodniej, jak i z Polski Południowej, myślę tutaj o Małopolsce czy o Wielkopolsce, ale mamy bardzo dużą grupę uczniów, którzy rekrutują się z powiatu krapkowickiego, z powiatu głubczyckiego, z powiatu prudnickiego, ale również z sąsiedniego powiatu strzeleckiego.
Mhm.
Więc ym, współpraca szkół i też promocja szkół pokazuje na to, że jednak nasze szkoły, które jakościowo naprawdę pokazują bardzo wysoki poziom, no, y, są chętnie wybierane przez uczniów sąsiednich czy ościennych powiatów.
No i tutaj atutem chyba jest to, że taki uczeń, który dojeżdża z dalszej miejscowości, nie ma możliwości, żeby dojeżdżać do tej szkoły stamtąd codziennie, ma tutaj zagwarantowane miejsce do tego, żeby mieszkać. Nowy internat żeglugi między innymi, no ale też bursa szkolna, która funkcjonuje od lat.
Proszę Państwa, jesteśmy bogaci, jeśli chodzi o tą infrastrukturę noclegową. W ubiegłym roku, czyli w roku, w roku dwa tysiące dwudziestym, dokładnie na koniec grudnia, na koniec lutego dwudziestego czwartego otworzyliśmy nowy internat przy Zespole Szkół Żeglugi Śródlądowej. No on niestety nie został mocno wykorzystany, bo tylko trzy tygodnie uczniowie mieli możliwość noclegowego korzystania.
Znowu nam się kłania pandemia, tak, koronawirusa.
Tak, znowuż nam się... I tam mamy sześćdziesiąt dwa miejsca noclegowe. Oprócz tego mamy bursę szkolną, która jest miejscem opiekuńczo-wychowawczym dla wszystkich szkół powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego i tam również osiemdziesiąt miejsc noclegowych, także zasobni w pozyskiwanie, w pozyskiwanie uczniów czy spoza powiatu jesteśmy no, przygotowani na nich.
Mhm. Panie dyrektor, tutaj oczywiście chwalimy nasze szkoły, ich wszechstronność i ofertę, no ale to też znajduje odzwierciedlenie w tych zewnętrznych podsumowaniach, zewnętrznych rankingach. Jak wypadliśmy w tym takim najbardziej reprezentatywnym zestawieniu, czyli w rankingu Perspektyw?
Proszę Państwa, powiem Państwu, że ja jestem dumna z, z, z prowadzenia szkół przez naszych dyrektorów, ale także i pracy nauczycieli, ponieważ w tym trudnym okresie szkoły powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, a mamy ich sześć, mają sześć tarcz jakości, tak? Mamy złotą szkołę w zespole szkół numer jeden w tak zwanej budowlance. Mamy srebrne szkoły, to jest pierwsze liceum ogólnokształcące, drugie liceum ogólnokształcące, zespół szkół numer trzy i zespół szkół technicznych i ogólnokształcących i mamy też brązową szkołę w zespole szkół żeglugi śródlądowej. Tarcze jakości to nie tylko praca samych laureatów, ale to przede wszystkim ciężka praca wszystkich nauczycieli, bo brane są pod uwagę wyniki egzaminów zewnętrznych, tak? A te wyniki pokazują, że jesteśmy naprawdę w województwie liderami, jeśli chodzi o kształcenie. To również oczywiście wysokie osiągnięcia wszystkich finalistów i laureatów konkursów ogólnopolskich czy olimpiad ogólnopolskich. Także oprócz tego, że pracujemy na co dzień, wykonując ciężką pracę z uczniem i tym słabszym, Ale także pracujemy z uczniami zdolnymi i myślę, że to właśnie powoduje, że mamy tak wysokie mhm. wyniki w rankingu perspektyw.
No i to jest potwierdzenie, że warto wybierać nasze szkoły średnie, a żeby te wszystkie informacje znaleźć w, w takiej formie skondensowanej i poukładanej, zachęcamy jeszcze raz do pobierania i przeglądania poradnika, który jest udostępniony na stronie Starostwa Powiatowego. Ja dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Naszym gościem była Aurelia Stępień, kierownik Wydziału Oświaty w Starostwie Powiatowym.
Dziękuję bardzo.